Bardzo serdecznie witam Państwa w Bibliotece Uniwersyteckiej naszej uczelni. Bardzo ciepło witam wszystkich gości na otwarciu ekspozycji poświęconej osobie Jana Pawła II, a właściwie jego związkach z uniwersytetem w kontekście dwóch ważnych wydarzeń w historii naszej uczelni. Wizyty Ojca Świętego w 1999 roku tu, w murach uczelni, oraz delegacji uniwersytetu w 2004 roku podczas nadania papieżowi Polakowi najwyższej godności uniwersyteckiej doktoratu honoris causa naszej alma mater. Tą skromną ekspozycją Biblioteka Uniwersytecka pragnie włączyć się w obchody uroczystości, jakie za kilka dni będą na czołówkach wszystkich światowych mediów kanonizacji Ojca Świętego w Watykanie. Delegacja uniwersytetu jest już też w Rzymie. Witam bardzo serdecznie panią profesor Danutę Dziabgo, prorektora do spraw ekonomicznych i rozwoju naszego uniwersytetu. Witam również bardzo serdecznie i bardzo ciepło byłych rektorów naszego uniwersytetu, pana profesora Andrzeja Jamiołkowskiego i pana profesora Jana Kopcewicza, bohaterów w pewnym sensie tamtych wydarzeń. Pana profesora Jamiołkowskiego, który wówczas był gospodarzem uroczystości w Toruniu, w naszym uniwersytecie, i pana profesora Kopcewicza, który przewodniczył delegacji w Watykanie kilka lat później. W sposób szczególny chcę powitać artystę, fotografika, pana Czesława Jarmusza. Fotogramy, fotografie, fotogramy, które Państwo będą mogli obejrzeć podczas tej wystawy, są właśnie dziełem naszego wybitnego gościa. Jeszcze kilka słów potem dalej o panu fotografii. Proszę Państwa, witam zacne grono naszych profesorów. Przepraszam, że nie wymienię Państwa wszystkich z nazwiska. Witam moje koleżanki, moich kolegów z Biblioteki Uniwersyteckiej. Witam bardzo ciepło wszystkich zaproszonych gości. Proszę Państwa, do przygotowania tej wystawy zainspirował nas pan Czesław Jarmusz, który zatelefonował któregoś dnia i powiedział, a może zróbcie Państwo wystawę moich fotogramów przy tej okazji kanonizacji naszego papieża.
Podjęliśmy oczywiście to wyzwanie natychmiast, a ponieważ w 2008 roku ta wystawa miała już swoje miejsce w Bibliotece Uniwersyteckiej, uznaliśmy, że warto byłoby ją okrasić, mówiąc kolokwialnie, troszkę innymi materiałami niż tylko fotografie. I dlatego obok fotogramów, które Państwo zobaczą, na wystawie znalazły się materiały z naszej Biblioteki Uniwersyteckiej, z Muzeum Uniwersyteckiego, z Archiwum Emigracji, a także prywatne zbiory naszych profesorów, w tym pana profesora Andrzeja Tomczaka. Jeśli jest, to też bardzo ciepło i serdecznie witam pana profesora. Dopełnieniem wystawy jest, proszę Państwa, film, na który chcę Państwa zaprosić po wernisażu tutaj, zaprosić do sali audytoryjnej poniżej, piętro niżej. Film, który Telewizja Toruń nakręciła w momencie pobytu delegacji toruńskiej, delegacji Uniwersytetu w Watykanie. Film trwający około 20 minut, bardzo ciekawie pokazujący tamto właśnie wydarzenie. Na to również Państwa bardzo serdecznie zapraszam. Pragnę przy tej okazji podziękować dyrektorowi Telewizji Toruń, panu Markowi Zaborskiemu, za udostępnienie i zgodę na prezentację filmu. Zanim oddam głos pani rektor, chciałbym jeszcze wyrazić moją wdzięczność osobom, które przygotowały tę wystawę. To przede wszystkim pracownicy Biblioteki Uniwersyteckiej, a w szczególności pani kustosz dyplomowana Kamila Maj, która jest autorem pomysłu i autorką wszystkich tutaj zaprezentowanych materiałów, to znaczy autorką pomysłu na zaprezentowanie tych materiałów. Bardzo pani Kamilo serdecznie dziękuję. Proszę Państwa, nie wyobrażaliśmy sobie, żeby uniwersytet w tych szczególnych dniach nie uczestniczył w jakiś sposób tu na miejscu w tej wielkiej uroczystości. Mam nadzieję, że ta skromna wystawa będzie właśnie tego wyrazem. Dziękuję jeszcze raz i oddaję głos pani rektor.
Szanowni Państwo, jest tak, że wielcy ludzie odchodzą zawsze zbyt szybko od nas. Tak samo właśnie jest w przypadku naszego papieża, wielkiego człowieka, a jednocześnie wspaniałego papieża. Obojętnie ile lat by mieli, zawsze jest to przedwczesne odejście. Wielu z nas udawało się do różnych miast, żeby uczestniczyć w spotkaniach z Janem Pawłem II. Natomiast raz papież przyjechał bezpośrednio do nas. To właśnie w naszej auli go gościliśmy i wszyscy wówczas czuliśmy drżenie naszych serc. To zupełnie inaczej oczywiście w momencie, kiedy jesteśmy twarzą w twarz, słyszymy głos bezpośrednio, a nie za pośrednictwem telewizji. Wszyscy, którzy wówczas uczestniczyli w tych spotkaniach, z pewnością doświadczyli tego bicia serca. I w związku z tym właśnie ta wystawa również przypomina nam i odświeża naszą pamięć o tych wspaniałych chwilach, które wówczas były.
Dlatego, proszę Państwa, oficjalnie otwierając dzisiejszą wystawę, chciałam Państwa zachęcić do tego, żeby na 5 minut stanąć, uspokoić się w tym naszym gwałtownym życiu, prawda, kiedy tylko i wyłącznie pośpiech dyktuje nam pewne działania, stanąć i przypomnieć sobie to wszystko, co było związane z osobą świętą i tym, co właśnie łączy nasz uniwersytet. W związku z tym, proszę Państwa, zawsze Jan Paweł II będzie oczywiście obecny w naszych sercach i w naszej pamięci. W naszej pamięci będzie zawsze żył.
Dziękujemy, pani rektor. Kilka słów chciał Państwu powiedzieć również autor fotografii, autor jakby naszej plastycznej części wystawy. Bardzo proszę, panie Czesławie.
Dziękuję bardzo. Zanim jeszcze dorwał mnie Parkinson, to miałem szczęście parokrotnie być w Watykanie u Ojca Świętego. I tak mi się to szczęśliwie układało, że jeździłem pielgrzymkami Radia Maryja, Telewizji Trwam, naszej diecezji, a ponieważ służyłem jako fotograf <laughs> również, w związku z tym organizatorzy umożliwiali mi stosunkowo bliskie podejście do Ojca Świętego i te spotkania pozostały mi z wielkim wzruszeniem w pamięci. Takie jedno z nich na przykład pamiętam, kiedy wręczałem Ojcu Świętemu piękny album Stowarzyszenia Rodzin Katolickich Diecezji Toruńskiej, ładnie oprawiony w białą skórę, ledwie wypowiedziałem: Ojcze Święty, to jest pokłosie wystawy i konkursu diecezji toruńskiej. I Ojciec Święty widział moje zakłopotanie, położył rękę na tym albumie i mówi: dobrze, dobrze, już dobrze, pozdrawiam was. No i wybawił mnie w tej sytuacji z trudności. Natomiast jak Ojciec Święty do Torunia przyjeżdżał w gościnę, to razem z moimi pracownikami z potrzeby serca chcieliśmy zrobić pamiątkę dla potomnych. I w związku z tym zrobiliśmy ponad 300 różnych zdjęć z różnych miejsc, z różnych sytuacji i mam cichą nadzieję, że kiedyś, kiedyś one za 100 lat przy kanonizacji rocznicy, <laughs> na przykład 100. czy 50. kanonizacji naszego Ojca Świętego, już świętego Jana Pawła, może wzbudzą jakiś w sercu drżenie i wspomnienie, jak to było, tym bardziej, że będzie już na ołtarzach Polski i nie tylko Polski, czczony jako święty i prawdopodobnie jego oponenci już odejdą na zawsze i nie będą przeszkadzać. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Proszę Państwa, kilka słów o tym, co warto szczególnie zobaczyć na tych gablotach. To jest wystawa biblioteczna, proszę o tym pamiętać, dlatego są książki, są dokumenty. Powie pani kustosz Kamila Maj.
Chcieliśmy pokazać tak całościowo fakty, znaczy postać Ojca Świętego i fakty właśnie kontaktów Uniwersytetu, kontakt Torunia z Ojcem Świętym, w związku z czym w kilka tutaj działów biblioteki włączyło się w przygotowanie tej wystawy. Większość materiałów, jak już pan dyrektor powiedział, pochodzi ze zbiorów naszej biblioteki. To tam jest trochę książek, są na przykład jest tutaj jako taka ciekawostka, to jest tylko w wielkim wyborze ex libris dedykowane Janowi Pawłowi II Henryka Stopikowskiego, to ze zbiorów takiego kolekcjonera, który przekazał bibliotece około 1400 ex librisów, także chcieliśmy też... Słucham?
14 tysięcy, pani Kamilo.
A, przepraszam, 14 tysięcy, oczywiście. Następnie pokazujemy, jak pamiątki, na pewno większość z Państwa jak zobaczy, to sobie przypomni, jak to było, bo większość z nas uczestniczyła w tych wydarzeniach. Pamiątki z wizyty w Toruniu, z przygotowania, później na uniwersytecie, w bibliotece, na uniwersytecie te uroczystości w auli, które są też bogato dokumentowane. Tutaj dokumenty to pożyczaliśmy z archiwum uniwersyteckiego i z Muzeum Uniwersyteckiego. I następnie oczywiście uroczystość wręczenia doktoratu honoris causa, ta cała wizyta w Watykanie, właśnie to, co będziemy później oglądali na filmie. I jako taka szczególnie ciekawa część to są gabloty, tutaj takie trzy, może wyglądające skromnie, ale to są bardzo dla nas cenne, to zawierają listy profesora Karola Górskiego, który od wczesnych lat, już w latach już 50. jako działacz Toruńskiego Klubu Inteligencji Katolickiej i jako historyk korespondował z wówczas kardynałem Karolem Wojtyłą i aż do końca życia utrzymywał kontakty. Zresztą order Grzegorza Wielkiego, który otrzymał właśnie za swoją działalność od papieża, jest tutaj również wyłożony. Podobnym odznaczeniem był uhonorowany profesor Artur Hutnikiewicz. No mam tutaj tylko jeden list, w którym on dziękuje za to odznaczenie. I następnie jest też bardzo ciekawa gablota, którą nam tutaj w większości pozwolił wykorzystać swoje materiały profesor Andrzej Tomczak, który od No, od młodości znał Karola Wojtyłę, potem Ojca Świętego i jeździł kilkakrotnie na seminaria, które się odbywały w Castel Gandolfo. Także właśnie tutaj również ta gablota pokazuje te kontakty, no takie bardzo cenne, bo to już na bardzo wysokim poziomie były te spotkania i dostępne dla nielicznych. I następnie mamy też taki, jako taki też w wyborze, takie utwory muzyczne, nuty utworów poświęconych Janowi Pawłowi II, kilka płyt, no i najnowsze publikacje, łącznie z tą ostatnią właśnie o kanonizacji. Także jest to taki przekrojowo przez całość, pokazuje sylwetkę i kontakty Ojca Świętego z Toruniem i z Uniwersytetem. I zapraszam do troszeczkę do czytania może, bo to jak zwykle wystawa to nie tylko do oglądania, ale trochę do czytania. Dziękuję.
Do obejrzenia wystawy, do podziwiania tych pięknych fotogramów pana Czesława, a za kilka czy kilkanaście minut byśmy się wszyscy spotkali w sali, ci z Państwa oczywiście, którzy mają ochotę zobaczyć ten wspaniały film z roku 2004 w sali numer 8 na dole, piętro niżej. Niestety nie udało nam się tutaj zaprezentować tego filmu ze względu na to, że jest zbyt jasno i dlatego musi być to w sali takiej, gdzie małe zaciemnienie. Pani rektor podpowiada, że o wpół do moglibyśmy zobaczyć się na dole, jeśli Państwo zechcą przyjąć zaproszenie, będzie nam miło. Dziękuję bardzo.